A oto słowa Pana Jezusa na dzisiaj. Słowo pouczenia numer 384. Pan Jezus mówi do Alicji: Oblubienico moja, niebawem zacznie się przygotowanie Twoje do powtórnego nawiedzenia przez Ciebie miejsc świętych, ziemi galilejskiej, gdzie rozpoczęła się moja misja zbawienia i powołania apostołów, oraz Judei, gdzie dokonało się moje ziemskie życie w bólu, we krwi, gdzie zrodził się Kościół poprzez moje zmartwychwstanie i zesłanie Ducha Świętego. Twoja Galilea już była, czas radosnego powołania, słuchania moich nauk i uczestniczenia w znakach i cudach. Teraz nadchodzi Judea, a w niej Jerozolima. Droga ku męczeniu, ciemnicy, opuszczeniu i umieraniu w samotności. Co mam czynić? Pyta Alicja. Pan Jezus. Milczeć jak Maryja pod krzyżem, umierać jak ja na krzyżu, kochając i wybaczając. Mogą nasilać się różnorodne udręki Twoje, podobne do moich udręk, i razem ze mną powinnaś je znosić jako wypełnienie powołania Twego, jako spełnienie pragnienia Twego, by powtórnie przyjść do mojego grobu. Nie zapominaj, będąc w ciemnicy duchowej, w jakim celu pragnąłeś przybyć do miejsca mojej śmierci i zmartwychwstania mojego. Chciałbym, abyś mogła, jak ja tam powiedzieć, wykonało się. Podczas napaści złego Twoim ratunkiem jest powtarzanie Twego aktu oddania się na ofiarę miłości dla ratowania dusz. Słowa te, które Pan Jezus mówi do Alicji: oblubienico moja. Będziesz nawiedzała miejsca święte, ziemię galilejską, tam, gdzie rozpoczęła się moja misja zbawienia, powołania apostołów, oraz Judei, tam, gdzie dokonało się moje ziemskie życie w bólu, we krwi, gdzie zrodził się Kościół przez moje zmartwychwstanie, zesłanie Ducha Świętego. I mówi dalej Pan Jezus, Twoja Galilea już była. Czas radosnego powołania, słuchania moich nauk i uczestniczenia w znakach i cudach.
Ona, począwszy od tego pierwszego dnia, kiedy zobaczyła Pana Jezusa, kiedy Pan Jezus był dla niej tak wyraźnie obecny, bardziej niż wszyscy ludzie, którzy byli w tym czasie na mszy świętej, w Gostyniu, w czasie rekolekcji, właśnie wtedy, kiedy pierwszy raz zobaczyła, stała się rzeczywiście bardzo szczęśliwą osobą. To była jej Galilea, to było jej powołanie jak apostołów, pójście za Jezusem, radość oddania się, widok tych wszystkich cudów, nawróceń, łask. Ale Pan Jezus mówi, przychodzi taki czas, który jest bardzo potrzebny i bardzo, bardzo wartościowy. To jest czas Judei, drogi krzyżowej, umęczenia, ciemnicy, opuszczenia, umierania w samotności. Alicja pyta, co mam czynić? I Pan Jezus mówi, milczeć jak Maryja pod krzyżem, umierać jak ja na krzyżu, kochając i wybaczając. Żeby więc komuś pomóc też w innym miejscu, Pan Jezus mówi, prowadzenie innych to nie jest pouczanie. Prowadzenie innych to jest współumieranie ze mną, składanie siebie w ofierze, tak jak Pan Jezus. Milczeć jak Maryja pod krzyżem, czyli nie krzyczeć, nie wołać, ale milczeć, składać ofiarę cierpienia, umierać jak Jezus, kochając i wybaczając, umierać z miłości. Umierać nie w rozgoryczeniu, nie w żalu, ale kochając. Kochając wszystkich ludzi i wybaczając tym, którzy będą zadawać ciosy, rany i ból. Wybaczając. I jeszcze te słowa: mogą nasilić się różnorodne udręki Twoje, podobne do moich udręk. Razem ze mną powinnaś je znosić jako wypełnienie powołania Twego, jako spełnienie pragnienia Twojego, by powtórnie przyjść do mojego grobu. Tam właśnie w grobie Pana Jezusa widocznie Alicja miała otrzymać te łaski, aby wejść w ten swój własny grób, to umieranie. Wiemy, że umierała w chorobie. Odeszła 5 stycznia 2012 roku. Ta ofiara była potrzebna. Nie zapominaj, będąc w ciemnicy duchowej, w jakim celu pragnąłeś przybyć do miejsca mojej śmierci, zmartwychwstania mojego. Chciałbym, abyś mogła, jak ja, tam powiedzieć, wykonało się. A więc by ofiara Alicji była pełna, by wyraziła zgodę i oddała całe swoje życie, odeszła w bólu, ofierze, ale tak jak Pan Jezus.
Ofierze za zbawienie innych. Abyś mogła tam powiedzieć, wykonało się. Podczas napaści złego, który właśnie atakuje, mówi: zostaw krzyż, ucieknij od niego. Nie wybieraj bólu, to za trudne, to cię przerasta. Bóg cię nie kocha, gdyby cię kochał, dałby ci życie łatwe, wygodne, przyjemne. Tak atakuje zły. Podczas napaści złego twoim ratunkiem jest powtarzanie aktu oddania się na ofiarę miłości dla ratowania dusz. Ofiara miłości dla ratowania dusz. Jestem ofiarą miłości dla ratowania dusz. Jestem ofiarą miłości dla ratowania dusz. Oddaję się w ofierze miłości dla ratowania dusz. I to pomaga.